Siemanko! I pamiętajcie dzieci, mycie ząbków jest bardzo ważne. Ogólnie trochę nieogarnięty jestem, więc trzeba by to zmienić, żeby wyglądać jak człowiek. Wow! I jesteśmy! W sensie ja jestem już ogarnięty i gotowy. I mało tego, nawet tutaj kumpelacy się znalazł. Siemanko kumpelacy! Co tam u ciebie? Ogólnie dzisiaj chciałem wam troszeczkę opowiedzieć, jak wygląda mój dzień, jak ja jakby teraz żyję w tych czasach i całego tego zamieszania.
Kwarantanny.
I oprócz tego chciałem wam opowiedzieć trochę o zmianach na kanale, ponieważ takie zmiany też nadejdą i w sumie już je pewnie zauważyliście. No i właśnie to wam wyjaśnię. Ojejku, no co tam moja kluseczko? No czemu ty sobie tutaj tak leżysz, co? No biedny, zostawili na balkonie, tak? Wyrzucili na balkon. Nie, a tak serio to Yoshiemu jest chłodniej tutaj na balkonie, bo jak on sobie leży, to po prostu się chłodzi. Ale spokojnie, nie jest sam, bardzo często ma towarzystwo w postaci o tego ziomeczka, którego tam widzicie. Kumpel. Kici, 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 kici. No. Także przynajmniej się chłopak nie nudzi. No ale oczywiście dobry dzień nie może zacząć się bez herbatki. Herbatka zrobiona, a my musimy porozmawiać. Generalnie słuchajcie, dzisiaj będziecie oglądać lifestyle na moim kanale, bo co niedzielę o godzinie dziesiątej będą pojawiały się takie właśnie materiały, totalnie lifestyle'owe, luźne, bo chciałbym, żeby taka forma też pojawiała się na moim kanale, a dzisiaj chciałem wam opowiedzieć trochę o zmianach, które będą dotyczyły całości, którą już pewnie zauważyliście, jak i również chciałem wam opowiedzieć o moim dniu, także rozsiądźcie się wygodnie i zaczynamy. Tak jak widzieliście, mój dzień zaczyna się w bardzo prozaiczny sposób, tak jak pewnie większości z was, czyli wstaję, idę umyć zęby, wchodzę pod prysznic, ogarniam się, robię sobie herbatę i przychodzę tu, do kompa. No i siadam i zaczynam pracę i większość czasu spędzam właśnie przy komputerze, pracując, odpisując na maile, tworząc dla was odcinki. Tajemniczy projekt też za niedługo, który opublikuję, ale o tym będzie nieco później, w sensie w odcinkach lifestyle'owych na YouTubie albo gdzieś ogólnie na YouTubie, bo no właśnie, słuchajcie, następują zmiany na kanale. Jakie?
Wszystko wam opowiem. No ja teraz sobie tutaj oglądam taki odcineczek, e, który został do mnie zmontowany. Później sobie tutaj wklepuję popraweczki. Wysyłam to do montażysty, montażysta to sprawdza, wprowadza poprawki, a wy takowy później odcineczek możecie oglądać sobie na YouTubie. A ja sobie tutaj coś poklikałem. No nieważne. Sprawdzam to i, yy, i, i tyle. Siedząc przy komputerze przez większość czasu, tak jak wam mówiłem, albo odpisuję na maile, czyli klepię po prostu w klawiaturę. A co ty mnie tak podglądasz? Albo robię sobie research do odcinków, szukam po prostu jakichś fajnych tematów, no bo niestety nie mam żadnej osoby, która zajęłaby się researchem, ale być może ktoś z was byłby chętny. Możecie się odzywać na maila. Przeważnie swoją pracę kończę wieczorem, gdzieś koło godziny dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej, no i mam chwilę dla siebie i wtedy po prostu siadam na kanapie, przeglądam sobie trochę to, co się działo w internecie, przeglądam sobie YouTube'a, Instagrama. Swoją drogą zapraszam was na Instagrama, wbijajcie tutaj na mojego Insta, mamy ponad siedemset tysięcy obserwujących, fajnie by było dobić do miliona, dlatego zapraszam, może jakiś konkurs zorganizujemy. W sumie to dobry pomysł. Ale wracając, siadam, przeglądam neta, a po przejrzeniu neta, no co można robić, oglądam sobie serial. Ostatnio w ogóle odpaliłem sobie Breaking Bada, jestem chyba już na czwartym sezonie i powiem wam, że ogląda się to całkiem nieźle. Jak skończę oglądać serial, to lecę do łóżka, wstaję i w sumie tak ostatnio wyglądają moje dni, nie są jakoś nad wyraz emocjonujące, może czasami pójdę do sklepu, ogarnę coś innego, coś sobie pogram, coś porobię. No to tyle, więc nie dzieje się nic u mnie specjalnego, ale na kanale teraz dzieje się bardzo dużo, jak już pewnie mogliście zauważyć. Rebranding kanału, teraz głównym motywem będzie nasze oko Illuminati. Za niedługo pojawią się też fajne koszulki i bluzy, ale o tym was będę informował. Najważniejsza rozpiska, zapiszcie to sobie gdzieś w notatnikach albo gdziekolwiek, bo tak teraz będą się pojawiały odcinki. We wtorki, co tydzień, szósta trzydzieści, jakieś różne tematy, będziemy to poruszać, będziemy o tym rozmawiać. W czwartki o osiemnastej będą pojawiały się maratony filmowe, to znaczy będę przygotowywał dla was tematy na różne, no, no różne tematy po prostu. <laughs> I oczywiście to będą takie zestawienia na przykład kilku różnych rzeczy. I jak wbijecie tam odpowiedni próg polubień, to wtedy automatycznie pojawi się na YouTubie kolejny odcinek, więc w czwartek dawkuję wam nawet dwa, czasami trzy filmy. Piątki każdego pierwszego i ostatniego tygodnia miesiąca będzie pojawiał się film z jakiejś specjalnej miejscowości. Pamiętacie zapewne materiał, jak byłem w nawiedzonej wsi. Bardzo podobne materiały właśnie będą pojawiały się każdego pierwszego i ostatniego tygodnia miesiąca. Data publikacji piątek, godzina szesnasta. Kolejne raz w miesiącu, prawdopodobnie w połowie miesiąca, będzie dla was dawkowana straszna historia z youtuberem. O godzinie osiemnastej w sobotę wjeżdża na kanał i oczywiście co tydzień o godzinie dziesiątej, czyli co niedzielę, pojawiają się odcinki lifestyle'owe. Tam będziemy sobie, nie wiem, vlogować, robić jakieś challenge, duperele, no nie wiem. Proponujcie w komentarzach, co byście chcieli obejrzeć. Tak wygląda rozpiska, zapiszcie to sobie wszystko, bo to jest mega ważne. I teraz ruszamy z kopyta, naprawdę z kopyta, z kanałem.
Jeśli chodzi o kanał, to mam bardzo dużo pomysłów, ale może fajnym pomysłem byłoby też zrobienie Q and A, odpowiedzenie na kilka nurtujących pytań, oczywiście waszych pytań, dlatego możecie napisać w komentarzu, jakbyście mieli jakieś pytanka, przydadzą się na pewno do Q and A, chociaż ja też na Instagramie na pewno będę was pytał odnośnie jakichś różnych rzeczy, więc no dzisiejszy materiał będzie trochę taki chaotyczny, no nie wiem. No, także chyba zbędnie nie ma co przedłużać, bo te odcinki co niedzielę, no słuchajcie, będą luźne, naprawdę będą luźne. Ta forma dzisiejszego odcinka mogła być troszeczkę chaotyczna, ale to wszystko ze względu na no, to, co się dzieje na świecie, więc no nie mam tutaj operatora teraz przy sobie żadnego, nagrywam na statywie i gadam do was sobie jakieś tam duperele, być może obejrzycie to do końca, a być może nie. Będzie się wiele działo, słuchajcie, od maja naprawdę kanał rusza z kopyta. Ja też od, no w czerwcu przedstawię wam mój projekt, już nie mogę się doczekać, żeby wam go przedstawić, bo no pracowałem nad nim od sierpnia, więc no całkiem, całkiem sporo. Więc jeżeli mielibyście jakieś pytania, pomysły na filmy, cokolwiek, piszcie na dole w sekcji komentarzy. Możecie też napisać, jak wam się podoba sam motyw Illuminati. Myślę, że na pewno większość z was jest zainteresowana tymi moimi koszulkami. Ja o tym was będę informował, spokojnie, o tym też się będziecie dowiadywać. No a na dzisiaj to już chyba tyle, no bo chyba się już za dużo rozgadałem nawet. Nie przedłużając, do zobaczenia, subskrybujcie kanał, bo teraz będzie tych filmów naprawdę o wiele więcej i do zobaczenia, trzymajcie się, cześć! A jeszcze w ogóle podczas tej całej kwarantanny skończyło się moje... Mm, co? Aha, moje ubezpieczenie od motocykla, więc muszę wypełnić taki wniosek o rezygnację z tego ubezpieczenia, żeby mieć spokój. Widzicie, cały czas coś do roboty.